Co tutaj w Kleszczowie, w Żłobnicy właściwie dzisiaj się dzieje?
Odbywa się piąta i szósta runda Mistrzostw Polski i Pucharu Polski w cross country. Eee, Jest to cykl wyścigów cross country, gdzie no, odbywają się w całej Polsce. Za dwa tygodnie będzie w, w Kwidzyniu. Także zapraszamy też również wszystkich. A u nas, u nas jest tego typu impreza po raz pierwszy. Miejmy nadzieję, że nie po raz ostatni. <laughs>
Tereny wyśmienite do takiego sportu.
Tak, tak, no jest teren fajny. E, zawodnicy bardzo pozytywnie się wypowiadają. E, owszem, no, jest to nasz pierwszy tego typu, e, tego typu impreza, więc e, mamy jakieś tam pewne niedociągnięcia, ale myślę, że to w przyszłości wyeliminujemy.
Chętnych uczestników nie brakowało z tego, co widać.
E, jest ponad stu czterdziestu zawodników łącznie, także no myślę, że fajnie, fajnie to wyszło. Jak na, mówię, pierwszy raz przede wszystkim to jest super.
Czy ta impreza ma szansę na to, żeby być cykliczną właśnie tutaj w Żłobnicy, w gminie Kleszczów?
My jako klub chcielibyśmy bardzo, tak? W zeszłym roku zdobyliśmy Puchar Polski jako klub. W poprzednich latach byliśmy i wice, i mistrza, wice, wice zdobywaliśmy Puchar Polski, także ten. No, ciągle się rozwijamy i chcielibyśmy, żeby to było jak najdłużej u nas tutaj.
Pogoda dzisiaj też dopisała.
Pogoda jest fantastyczna, właśnie nie za ciepło, nie za zimno, nie pada. W sam raz jak dla, na taki wysiłek to jest idealna dziś.
Czego można życzyć motocyklistom na takiej trasie?
<laughs> Szerokości i przyczepności, myślę, i dużo zdrowia, szczęścia. No.
Proszę Państwa, jesteśmy na terenie strefy przemysłowej Żłobnica, terenów inwestycyjnych należących do Fundacji Rozwoju Gminy Kleszczów. Stowarzyszenie Motopower zwróciło się do fundacji o wypożyczenie, o nieodpłatne użyczenie tego terenu dzięki zgodzie Rady Fundacji, bo tak naprawdę na to, żeby można było użyczyć ten teren, musiała zgodę wyrazić Rada Fundacji. Dzięki temu, że Rada Fundacji wyraziła na to zgodę, e, mogli, zarząd oczywiście przychylił się do tego i e, nieodpłatnie użyczył tego terenu.
Z tego co wiem, pani prezes, to jest pierwsza taka impreza tutaj w tym regionie tego typu. Czy już z tyłu głowy rodzi się pomysł, żeby w przyszłym roku i zaliczyć je do cyklicznych?
Myślę, że tak. Jeżeli tylko Stowarzyszenie Motopower <laughs> będzie miało siłę i ochotę, myślę, że funda- i my jako fundacja jak najbardziej poprzemy ten projekt, tą inicjatywę, ponieważ no, chciałabym dodać, że oprócz tego, że użyczamy teren, wspomagamy też E, Finansowo klub e, poprzez udzielenie wsparcia właśnie w tym roku daliśmy na chwilę obecną dziesięć tysięcy złotych właśnie na między innymi z przeznaczeniem na organizację tego, tego typu imprezy i myślę, że jeśli tylko Stowarzyszenie Motopower i ludzie, którzy tak naprawdę e, pracują, żeby zorganizować tego typu mistrzostwa, będą chcieli, to myślę, że po, na pewno Fundacja Rozwoju Gminy Kleszczów poprze ich.
Pasję trzeba wspierać.
Dokładnie. Ja jestem naprawdę pełna podziwu i e, powiem szczerze, tyle pracy, co oni tutaj musieli wykonać, żeby przygotować ca- wszystkie te tory, ten teren, oczyścić, e, odpowiednio ukształtować. No i cała e, organizacja tych zawodów. E, naprawdę jestem pełna podziwu. Cieszę się, że na terenie gminy Kleszczów są tacy ludzie z zapałem, z pasją i z chęcią zorganizowania czegokolwiek na terenie gminy Kleszczów.